Cześć, witam Was. Mam dzisiaj dla Was unboxing, także może od razu zaczynamy. Paczuszka od użytkownika Speedcube. No więc spokójmy. Rachuneczek. Już sobie kartami przez chwilę, nieważne. Zamówiłem sobie kostkę Mufang w wersji D I Y. Widzimy Mufang. Za dwadzieścia dwa złote kosteczka. Tym razem sobie postanowiłem, że zamówię kostkę na białym plastiku. Tu są wszystkie klocki. Karta jakaś. Naklejki. Zobaczmy te naklejki. A po dwa komplety białe, czarne, żółte, niebieskie, pomarańczowe, zielone i czerwone. Pomarańczowe się nie podobają. Takie blade, strasznie blade. Dobra, okej. Także to są naklejki. Tu jest kosteczka. Center capy. Bodajże tak to są center capy. To dziwne trochę. Nie, to są center capy, aha, no dobra. To są center capy. Narożnik, a to zamyka narożnik, rozumiem, dobra. Czyli to zamyka narożnik. Krawędzie. No dobra, no to ja teraz sobie kostkę poskładam i widzimy się, jak to skończę robić. Dobra, zbudowałem już krzyżak. Powkładałem tutaj klocuszki do narożników. Tu jak widzimy mamy logo Mufang na tym klocku. Może tutaj tego nie widać ze względu na moją jakość słabą, ale logo tam jest. No to co, teraz szybko zmoduję, zbuduję resztę kostki.
Dwa ostatnie klocki mi tu zostały, także narożnik, krawędź. Ok, kostka jest gotowa. Teraz wyjmę tutaj jednego centerka. Aha, no dobra. Tego nie planowałem akurat. Chciałem lekko rozszerzyć kostkę, no ale jak widzimy, trochę mi to nie wyszło. Okej. Ja się boję, że tak będę miał wszędzie. O, właśnie o tym mówiłem. Bo cztery klocki mi tu wypadają, także... No dobra. Dobra, to ja okleję kostkę naklejkami i znowu was na chwilę zostawiam. No i dobra, został mi ostatni kolor naklejenia, zielony. Także może wam pokażę, jak mufang wymyślił tutaj. Na naklejkach mamy folię i zamiast naklejać folię na naklejki do każdego koloru, to po prostu odklejamy folię z naklejkami. Od razu stali, tylko że te naklejki tak trochę się średnio chcą z tą folią odklejać. Trzeba je po prostu paznokciem sobie pomóc, pomóc im się odkleić. W ten sposób. O, dobra. Dobra, i trzeci rządek. O, i takie coś nam zostaje. I do każdej, do, na każdej, na każdym kolorze mamy taką folijkę z naklejkami. Może ja to wezmę na chwilę na bok, bo tak za kamery to naprawdę nie, dużo niewygoda jest.
O. Zielone naklejki są gotowe. Tutaj mi jeszcze został jeden komplet. Dwa białe. Jeden czarny. Ogólnie ten pomarańczowy kolor, zaraz wam pokażę na kostce, wygląda tragicznie. Naprawdę wygląda tragicznie. Więc może to tutaj szybko dokleimy te naklejki zielone. Zrywamy sobie tą folię. I gotowe. Teraz już kosteczka jest oklejona cała. Czarna ściana bazowa. To jest moja pierwsza kostka na białym plastiku. No, zobaczymy, jak będzie się ruszała po nasmarowaniu. No właśnie, kolor, kolor pomarańczowy. No, tak wygląda. Także no nie jest to za ładny pomarańcz. No, tak sobie stwierdziłem, że jedna kostka na białym plastiku to jakaś powinna się znaleźć w kolekcji. A że jeszcze nigdy nie miałem kostki w wersji D I Y, zobaczyłem, że ta kostka jest dość niedroga, kosztuje dwadzieścia dwa złote. Kupiłem ją od użytkownika Speedcube. Standardowa wielkość. Naklejki też nakleiłem w standardowy układ. No i na razie jeszcze tą kostką pomajstruję, dokręcę ją. Chyba jeszcze troszkę bardziej. Nasmaruję. I myślę, że niedługo pojawi się jakaś recenzja. No, także o, naklejki tutaj. Właśnie smar mam przygotowany. Karta. To, w czym była kostka, wszystko. A właśnie, to są takie zaokrąglone naklejki, jak w kostce M F osiem i myślę, że ten niebieski kolor, jeśli się będzie dobrze sprawował, przełożę sobie do kostki M F osiem. No tu widzimy jeszcze Mufang. To jest druga generacja. On takie zmaltretowane pudełeczko. No właśnie, bo tutaj w kostce M F osiem, a nie ma kostki M F osiem, ale jest przy sobie, ale jest tam z tyłu ten taki dianowski ciemny kolor. On mi tak średnio przypada do gustu, wolę właśnie taki jaśniejszy błękit. Także może na kostce M F osiem, jak te naklejki będą pasować, to sobie wymienię. No dobra, i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Proszę o łapkę w górę, o polecanie mojego kanału znajomym. I to by było na tyle. Cześć.